Witajcie! Dzisiaj parę słów na temat życia praktycznego i kilka wskazówek dla rodziców, którzy chcieliby rozpocząć Montessori w domu, a nie wiedzą, jak zacząć. Zapraszam. Jeżeli jesteś rodzicem, który już coś niecoś o metodzie Montessori słyszał i zastanawia się, czy ta metoda byłaby dobra dla niego, dla jego dziecka i dla jego rodziny, ale z drugiej strony nie chce na razie jeszcze kupować drogich pomocy czy zabawek, to właśnie życie praktyczne jest świetnym działem, który umożliwi Ci sprawdzenie, czy metoda Montessori działa w Waszym przypadku i się sprawdzi. Co to jest to życie praktyczne? Maria Montessori zauważyła, że dzieci już od najmłodszych lat są bardzo zainteresowane takimi codziennymi obowiązkami i bardzo chętnie biorą w nich udział. Dzięki temu rozwijają swoją koncentrację uwagi, skupienie. Ma to też dobry wpływ na małą, jak i na dużą motorykę. Ponadto z dnia na dzień stają się coraz bardziej niezależne i dzięki temu też wzrasta ich pewność siebie. Także jak widzicie, plusów takich codziennych czynności, które dajemy dziecku do zrobienia, jest bardzo wiele. Niestety zazwyczaj pojawia się pewna bariera. I tą barierą jesteśmy my, rodzice, i nasze myślenie. Nasze myślenie typu, że dziecko się skaleczy, że zrobi sobie krzywdę, że coś mu się stanie. Myślenie typu, że dziecko jeszcze jest za małe, że ono tego nie potrafi. I taka chęć wyręczania go w wielu obowiązkach, która na dłuższą perspektywę jest niestety dla dziecka niedobra. Dla wszystkich rodziców Maria Montessori tutaj podaje taką wskazówkę, że nigdy nie pomagaj dziecku, jeżeli widzisz, że dziecko jest przekonane, że samodzielnie skończy daną czynność. Także nawet jak czasami mamy ochotę właśnie podejść, to warto zrobić dwa kroki do tyłu i dziecku nie przeszkadzać w tym, co robi. Większość tych takich czynności codziennych, życia praktycznego przedstawię Wam tutaj w kuchni, jako że kiedy dziecko zaczyna chodzić, raczkować, to ta kuchnia jest dla niego najbardziej interesująca. I możecie zacząć już w momencie, kiedy dziecko skończy pół roku i rozszerzamy mu dietę. I wtedy uczymy go samodzielnego jedzenia.
Bardzo dobra tutaj metoda, która Was do tego, Wam tym może pomóc i poprowadzi, jest to tak zwana metoda BLW, czyli Bobas lubi wybór. W skrócie polega to na tym, że nie karmimy dziecka takim zmiksowanym jedzeniem, tylko po prostu dajemy mu do rączki czy na talerzyk kawałki ugotowanej marchewki na początek, ziemniaczka, jakieś owoce. I dziecko samodzielnie sobie to bierze i wkłada do buzi. Oczywiście na początku zazwyczaj tylko gryzie i wypluwa, ale z każdym dniem radzi sobie coraz lepiej. Ta metoda ma też naprawdę bardzo dobre, takie pozytywne efekty na rozwój dziecka. Dziecko sobie tutaj ćwiczy ten ruch ręka-oko, ma wiele doznań takich sensorycznych, zarówno w rączce, jak i w buzi. Poprzez gryzienie ćwiczy tutaj całą tą motorykę buzi i dzięki temu nie pojawiają się później różne problemy logopedyczne. I oczywiście uczy się samodzielnie jeść. Tutaj, tak jak widzicie, zachęcam Was do tego, aby dawać już w tym momencie dziecku naczynia szklane, żeby nauczyło się ono z nimi obchodzić. Oczywiście parę razy takie naczynie się stłucze, ale to właśnie jest lekcja taka, że dziecko wie, że kiedy naczynie spada, to wtedy się zepsuje i jest bardziej ostrożne. W tym wieku również około pół roku uczymy dziecko samodzielnie pić ze szklaneczki. Również zachęcam, żeby to była szklanka, a nie plastikowe kubeczki. I tutaj takie mądre zdanie, że tukąca się szklanka jest o wiele bardziej wymagającym profesorem dla dziecka, które uczy się pić, aniżeli plastikowy kubeczek. Tak więc od momentu, kiedy dziecko skończy pół roku, to tutaj też już możemy uczyć je samodzielnego picia. Kiedy dziecko zaczyna już chodzić, to może nam pomóc w takim codziennym przygotowaniu posiłków. I tutaj fajnie sprawdzi się taki pomocnik kuchenny, tak jak widzicie, jaki dziecko może samodzielnie wejść i szczególnie te mniejsze dzieci około roku, półtora są w nim bezpieczne, ale dla starszych dzieci wystarczy jakiś stołeczek, podnóżek, tak żeby mogły razem z nami pracować przy blacie. I co takie malutkie dziecko może z nami robić? Może wsypywać, wlewać, mieszać. Możemy również mu dać różne rzeczy do obierania, na przykład banana, jajko. Także naprawdę różne właśnie tutaj czynności, w różnych czynnościach może nam pomagać w przygotowaniu posiłku.
Kolejnym pomysłem będzie zastawianie wspólnie stołu. Tutaj jest ważne, aby przygotować dla dziecka jakąś szafkę, w której ma swoje naczynia. Tak jak wcześniej wspominałam, warto, żeby te naczynia były szklane. I wtedy dziecko pomaga nam przenosić te sztućce czy naczynia na stół. Jeżeli chodzi o takie jedzenie, to oczywiście możemy tutaj przeznaczyć dla dziecka jakiś mniejszy stoliczek i krzesełeczko. Na pewno zastawianie stołu będzie wtedy łatwiejsze, ale na przykład dla naszej rodziny ważne jest to, aby jeść posiłek wspólnie przy stole. Także wtedy dobrym rozwiązaniem jest na przykład takie krzesło, które rośnie z dzieckiem i może ono samodzielnie na nie wejść i zejść. Kolejnym pomysłem będzie sprzątanie dziecka po sobie, na przykład po zjedzonym posiłku. Możemy dać mu szmatkę albo sobie tutaj właśnie wszystko po sobie wytarło, ale również dziecko może posprzątać po sobie w momencie, kiedy się coś rozleje, może z nami razem wycierać kurze, także jak my wycieramy, to on też swoją szmatką. Ponadto dzieciaczki bardzo lubią też w tym wieku, tak właśnie rok, półtora, 2 lata, polerować szyby. Także możemy dać mu jakiś taki spray, zwykłą wodę do psikania i wtedy dziecko bierze szmatkę i te szybki poleruje. Jak zauważycie, wszędzie tutaj jest jak gdyby ten sam ruch rączką, który dzieci lubią, także możemy to wykorzystać i po prostu umożliwić dziecku razem wspólne sprzątanie z nami. Maria Montessori bardzo dużą wagę przykładała również do tego, aby dziecko troszczyło się o świat dookoła, na przykład poprzez dbanie o rośliny. I tutaj już możemy zachęcić dziecko, żeby razem z nami właśnie te roślinki podlewało. Dla starszych dzieci warto, aby w swoim pokoju miało roślinkę, obok na przykład taki koszyczek, w którym jest konewka, w którym jest spray, woda właśnie do dbania o liście. I Maria Montessori bardzo właśnie dużą uwagę tutaj na to zwracała, ponieważ tak jak my dorośli dbamy o dziecko, to w tym momencie dziecko może też dbać o jakieś niższe formy życia, jak na przykład rośliny i jest to naprawdę bardzo, bardzo edukacyjne dla niego, ponieważ uczy się sprawczości, uczy się odpowiedzialności za kogoś, za coś innego. Również możemy tutaj zachęcać dziecko, aby razem z nami karmiło psa lub inne zwierzątko, które macie w domu. I często w przedszkolach Montessori właśnie znajdują się jakieś zwierzątka, czy kury, czy króliki, o które dzieci dbają, także w domu również możemy to wykorzystać i je do tego zachęcać.
Dzieci w pierwszych latach życia mają fazę wrażliwą na porządek. Faza wrażliwa jest to taki okres w życiu dziecka, kiedy z taką dużą łatwością przyswaja nowe umiejętności. Na przykład około roku dziecko ma fazę wrażliwą na ruch i wtedy uczy się chodzić. Z kolei około 2 lat ma fazę wrażliwą na język i uczy się mówić. I tak samo właśnie w tych pierwszych latach życia ma fazę wrażliwą na porządek, także lubi, kiedy dookoła właśnie wszystko jest uporządkowane i chętnie odkłada różne rzeczy na swoje miejsce. Także po skończonej zabawie możemy też dziecko uczyć, że należy rzeczy odłożyć do koszyczka, a następnie na półeczkę. Przy czym tutaj jest też ważne, abyśmy sami przestrzegali tych reguł i również rzeczy odkładali na swoje miejsce. No jeżeli nie macie takiego przyzwyczajenia, to trzeba troszeczkę się skupić i o to zadbać, że my również o ten porządek w domu dbamy. Kolejnym pomysłem to będzie zamiatanie. Dzieciaczki bardzo w tym wieku lubią zamiatać. Możemy kupić mu takie mniejsze właśnie miotłę do jego rączki, ale powiem Wam szczerze, że u nas w tych pierwszych miesiącach, kiedy synek był tym zainteresowany, to i tak najbardziej lubił tą dużą miotłę, więc to wcale nie jest wymagane. Może być to również mała taka szczotka i szufelka i dziecko po prostu uczy się zamiatać. Dla starszych dzieci, aby im to ułatwić, bo wiadomo, że teraz to raczej dziecko w tamtym wieku, półtora roczku, bardziej tak się właśnie bawi i uczy tego zamiatania, ale dla starszych dzieci możemy na podłodze wyznaczyć takie miejsce, w które ma zamiatać śmieci i bardzo mu to ułatwi wtedy pracę. Polecam, aby wszystkie takie rzeczy, które dziecko ubieramy się, na przykład buty czy jakaś czapeczka, plecaczek, były też właśnie w zasięgu dziecka na jakimś danym miejscu, aby mogło samo po nie sięgnąć. I już tak naprawdę od roku, półtora uczymy dziecko, aby na przykład przyniosło nam buciki i wtedy je wspólnie zakładamy, a w pewnym momencie dziecko samo się nauczy zakładać butów. Powiem Wam szczerze, że nie mam zielonego pojęcia, kiedy mój synek się te kalosze nauczył sam zakładać. Po prostu na hasło idziemy na dwór, szedł, otwierał szafeczkę i próbował te buciki włożyć i w pewnym momencie mu się udało. Także właśnie takie małe drobiazgi, chociażby to, że te buty stoją w jego zasięgu, powoduje, że dzieci naprawdę bardzo szybko uczą się pewnych czynności. Mam nadzieję, że tych parę tutaj pomysłów również zainspiruje Was do wprowadzania Montessori w swoim domu. Powiem Wam szczerze, że dla mnie taką inspiracją jest Ola i Marcin Sawiccy. Jest to małżeństwo, które już od wielu lat prowadzi szkołę Montessori i w latach 90. otworzyli grupę przedszkolną Montessori i na tamte czasy nie mieli żadnej oryginalnej pomocy. Wszystko, co robili, to robili własnoręcznie i naprawdę jest to dla mnie mistrzostwo i taki wzór do naśladowania, że Montessori można wprowadzać bez dużych nakładów finansowych. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to proszę o subskrypcję, lajki, komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku.